Cześć moi drodzy, na środowym drapingu za cztery dyszki. Drapiemy za cztery dyszki tak jak w poniedziałek, ale moi drodzy, przed drapaniem zapraszam Was na jutrzejszą premierę zdrapki dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w banku. Zdrapeczka za pięć złotych, poprzednia wersja, coś tam była drapana, coś tam się wygrywało, także no zobaczymy, jak nam jutro pójdzie na tej premierce, a dziś podrapiemy sobie pół miliona w banku, mega pensję, wielką kasę, różowe złoto i ekstra pensję. Także no takie zestawienie. No w poniedziałek niestety, jak sami yy, widzieliście, a ci co nie widzieli, no to powinęła mi się trochę noga i nie udało się nic wygrać. Ale zobaczymy, jak to będzie dziś. Może uda nam się to wszystko odzyskać z nawiązką, kto to wie. Chociaż wiadomo, że większe szanse są na to, żeby to jednak lotto wyszło na plus, a my na minus. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja już nie gadam, tylko będę drapał. Jak ktoś nowy, to witam bardzo serdecznie nowe osoby, zachęcam do subskrypcji, a my sobie, moi drodzy, już pomalutku zaczynamy. dwadzieścia siedem, różowe złoto drapiemy, dwanaście, czterdzieści pięć oraz czterdzieści dwa. To są nasze wygrywające liczby. No i szukamy. osiemnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć nie mamy, czterdzieści trzy widzicie blisko, ale daleko, szesnaście nie mamy, trzynastki nie mamy, trzydzieści siedem też nie, dwadzieścia dziewięć, no to coś ostatnio różowe złoto przycichło, ale zobaczymy, może, może w końcu coś uda nam się trafić. No nie widzę, żeby coś było, jakaś wygrana, także okej, dobra. Idziemy sobie dalej, moi drodzy. Dalej mamy zdrapeczkę ekstra pensja, ekstra pensja z numerem trzecim. Także no, zaraz się wszystkiego też dowiemy, czy ta zdrapka coś dla nas ma. trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, trójeczka oraz siódemeczka. No, oby ta siódemeczka była szczęśliwa na szczęście. I drapiemy. Mamy tak, oboczka, drugiego oboczka, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, znowu obok i to widzicie, obok z tysiącem. Dalej mamy trzydzieści trzy, trzynastkę, dwadzieścia jeden, czternaście i moi drodzy, no i niestety, ale ekstra pensja również okazuje się dla nas pusta. No cóż mam powiedzieć? Przykro. <laughs> Cóż mam powiedzieć? Następnie drapiemy wielką kasę. To się również okaże, czy będzie wielka kasa.
dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem i moi drodzy i trzydzieści siedem. To są nasze wygrywające liczby. Dobrze. Odkryte, także szukamy, szukamy wygrywających liczb. Szukamy też wygrywających symboli, bo możemy w tej zdrapce znaleźć sztabkę złota bądź też taką sakwę. Także wszystko mile widziane, wszystko co wygrane. <laughs> Dobra, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden i moi drodzy, i piąteczka. Także no tutaj nie widzę, żebyśmy coś mieli. Idziemy zatem dalej. Dalej mamy ósemkę, trzydzieści jeden niestety nie mamy. dwadzieścia sześć niestety, ale mamy trzydzieści sześć. szesnaście nie ma, dwadzieścia pięć też nie ma. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy szóstkę, dziewiątkę, trzydzieści pięć, sami widzicie blisko. dwadzieścia dziewięć to samo, to samo blisko. Jedenastki nie widzę. trzydzieści dziewięć nie mamy. dwadzieścia dwa nie mamy. dwadzieścia jeden nie mamy. dwadzieścia siedem też nie mamy i moi drodzy i czwórka. No wychodzi na to, że zdrapka pusta, D, Y, wszystko się zgadza. No szkoda. Szkoda, że wielka kasa również bez wygranej. Moi drodzy, jeszcze mamy dwie zdrapki. No i tymczasem wpada mega pensja. Dla mnie mega pechowa pensja. <laughs> No naprawdę. Nie wiem, jak jutro ta premierka będzie wyglądała, ale tak jak ostatnio mi idzie na tych premierach, to tak nigdy, nigdy mi tak beznadziejnie nie szło, jak idzie mi teraz. Mówię wam bez bicia. Chociaż ci, co mnie oglądają cały czas, to widzą, co się dzieje, no i słabo, słabo. Nie podoba mi się to. Dobra, moi drodzy, czterdzieści dziewięć, czternaście, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście i trzydzieści trzy to są nasze wygrywające liczby. Mamy tak. trzydzieści pięć, czterdzieści, siedemnaście, trzynaście i szesnaście. No jak widzicie, nie ma. Szukamy dalej. Dalej mamy jedenastkę, trzydzieści siedem nie widzę. Mega pensja. Moi drodzy, dziewiątka, ale nie taka, jakiej szukamy. Osiemnastka. Dalej mamy dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, piętnaście, trzydzieści osiem oraz trzydzieści jeden. Także też, jak widzicie, pusto. No i kochani, zbliżamy się już do końca tej zdrapeczki.
trzydzieści dwa, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa oraz sześć. Wygląda na to, że pusto i wszystko się zgadza. H S C, różne kontrolne. Moi drodzy, ostatnia zdrapeczka. Pół miliona w banku. Jutro będziemy drapać połowę tej zdrapeczki, czyli dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w banku. No i zobaczymy, zobaczymy. A tu mamy zdrapeczkę ostatnią z paczki. Zdrapka z numerem dwudziestym piątym. No, chwila prawdy, kochani, chwila prawdy. Czy będziemy mieli chociaż na dwie zdrapki jutrzejszej premiery? Czy będziemy musieli znowu dokładać ze swojej kieszeni? dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, trójka, czwórka i szesnastka. No to szukamy. Mamy tak, dziewiątkę, dziewiętnastkę, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć oraz czternastkę. Dalej mamy osiemnaście, trzydzieści siedem, jedyneczkę, jedyneczki nie ma, siedemnastka i dwunastka. Połowa zdrapki za nami, połowa pusta. trzydzieści cztery, pięć, dwadzieścia sześć nie ma, piętnaście nie ma, trzydzieści dwa też nie widzę, czterdziecha nie ma, szóstka nie ma, trzynastki nie ma, kochani, dwadzieścia cztery też nie widzę i, moi drodzy, i trzydzieści osiem. No zobaczcie, poniedziałek czterdzieści złotych w plecy, środa czterdzieści złotych w plecy. Także, moi drodzy, tydzień normalnie zarąbisty, wręcz zajebisty bym powiedział. osiemdziesiąt złotych na razie na minusie. Zobaczymy, jak to będzie jutro. Także, moi drodzy, zostawiajcie mi łapeczki w górze na pocieszenie, bo o nic innego nie mogę prosić. No bo nie ma się z czego cieszyć. Sami widzicie, jak się coś wygra raz na jakiś czas pięćdziesiąt złotych, to jest wow, wielkie szaleństwo. A tu widzicie, czterdzieści na minusie, znowu czterdzieści na minusie i tak to idzie. Moi drodzy, widzimy się już jutro na premierce, na wznowieniu zdrapki dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w banku. No i zobaczymy, może, może te dwieście pięćdziesiąt tysięcy wpadnie, także zwrócą nam się w znacznym stopniu te minusy. <laughs> W cuda trzeba wierzyć, yy, bo żeby wygrać, trzeba grać. Także tym, yy, lottowym motto się również z wami żegnam. Na chwilę obecną u mnie te motto wygląda: żeby przegrać, trzeba grać. Mam nadzieję, że kiedyś zmienię zdanie i trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!